Jest to nowość, która obowiązuje od 1 stycznia 2022. No i póki rządzący nic nowego nie wymyślą w zamian, to myślę, że będą przedsiębiorcy mieli co robić i dalej będą składać roczne rozliczenie składki na ubezpieczenie zdrowotne.
Dzień dobry, zapraszam Państwa na kolejny odcinek naszego kridotekowego podcastu Międzymiastowa, tym razem powiedzmy podatkowa międzymiastowa. Naszym gościem w Warszawie jest Małgorzata Gaik, starszy konsultant w Human Advisory Services. Usiłowałyśmy wymyślić z Gosią, jakie będzie tłumaczenie na polski. Poprzestaniemy na angielskim po tych próbach. I dzień dobry, Gosiu, cieszę się, że jesteś z nami.
Dzień dobry Państwu i dzień dobry Aniu.
Gosia jest specjalistką od rozliczeń w zakresie ubezpieczeń społecznych i jest moim i Państwa gościem z tego powodu, że ustawodawca odkrył po raz kolejny, że przedsiębiorcy to są ludzie, którzy się strasznie nudzą, zajmują się głównie grą w golfa i malowaniem paznokci, w związku z czym trzeba by troszkę ich czymś zająć i dołożył kolejny obowiązek w zakresie raportowania, tym razem raportowania rocznego składek zdrowotnych. Dlaczego się tak zdarzyło? Poza tym, że oczywiście przedsiębiorcy się nudzą, to powiedz, Gosiu, z czego wynika to, że taki obowiązek się w ogóle pojawił?
No ten obowiązek wynika, niestety muszę wrócić znowu do Polskiego Ładu. Od 1 stycznia 2022 roku właśnie zgodnie z Polskim Ładem wysokość składki na ubezpieczenie zdrowotne nie jest już ustalana na podstawie jednolitych zasad, tak jak było to dotychczas, tylko jest teraz ustalana w zależności od rodzaju prowadzonej działalności oraz stosowanej formy opodatkowania przychodów. I tak jak Aniu wspomniałaś, teraz na płatnikach od stycznia 2022 ciąży ten nowy obowiązek, ale tylko na tych płatnikach, którzy stosowali jedną z trzech form opodatkowania przychodów z działalności gospodarczej, a mianowicie skala podatkowa, podatek liniowy albo ryczałt od przychodów ewidencjonowanych. No szczęściarzami są te podmioty, które płaciły podatek w formie karty podatkowej, właściciele jednoosobowych spółek z ograniczoną odpowiedzialnością oraz spółek komandytowych.
Mhm. Do kiedy jest ten obowiązek? Do kiedy trzeba to rozliczenie roczne złożyć?
No to rozliczenie już trzeba złożyć do 22 maja, no oczywiście bieżącego roku i robi się to w rozliczeniu deklaracji, z którą składamy za kwiecień 2023.
No i tutaj trzeba przyjąć oczywiście przychody lub dochody, oczywiście w zależności od formy opodatkowania w okresie od stycznia do grudnia 2022. Od 1 maja też są nowe druki dokumentów rozliczeniowych ZUS DRA i ZUS RCA i tutaj w zależności, jeżeli ktoś prowadził tą działalność jednoosobowo, to składa tylko ZUS DRA i tam w bloku 12 wypełnia stosowne punkty. Jeżeli natomiast opłacał składki za inne osoby, na przykład za zleceniobiorców czy za pracowników zatrudnionych na podstawie umowy o pracę, musi jeszcze wypełnić ZUS RCA w bloku 3F.
To jest nowy obowiązek, więc pewnie pojawiają się jakieś trudności. Jesteś w stanie wskazać jakieś takie, powiedzmy, dyżurne problemy z tym rozliczeniem?
No dokładnie tak jest, ponieważ jak zwykle jest tak, że robimy coś po raz pierwszy, no to budzą się wątpliwości, pytania i dylematy tak naprawdę. Przy sporządzeniu tej deklaracji należy wskazać rok i oczywiście formę opodatkowania. I tutaj e-płatnik może automatycznie pobrać wysokość dochodu bądź przychodu, natomiast musimy brać pod uwagę ryzyko, które się z tym wiąże, bo może to spowodować, że będzie błędnie ustalona wysokość podstawy składki na ubezpieczenie zdrowotne, co może spowodować, że będzie też źle ustalona nadpłata bądź niedopłata, która z tego wynika, więc niby jest mechanizm prosty, bo można kliknąć tylko wylicz i nie wpisywać dochodu, natomiast trzeba mieć tam gdzieś z tyłu głowy, żeby jednak to zweryfikować i podać kwotę realnego ustalonego dochodu bądź przychodu. Często też pojawiają się takie pytania bądź dylematy już czysto takie praktyczne, tak, że jeżeli na przykład ktoś zawiesił działalność albo zakończył jej prowadzenie i nie składa już po prostu deklaracji za kwiecień 2023, to czy musi rozliczyć, musi dokonać rocznego rozliczenia składki zdrowotnej? Tak, musi. Musi złożyć DRA i rozliczyć rocznie tą składkę na ubezpieczenie zdrowotne. To, z czym się spotkałam, no to na przykład gdy osoba rozpoczęła działalność na zasadach ogólnych, czyli podatek liniowy w styczniu 2023, czy też musi dokonać rozliczenia za rok 2022? Tak, dlatego że na zasadach liniowych okres składkowy jest od 1 lutego 2022 do 31 stycznia 2023, czyli musi dokonać tego rozliczenia tak naprawdę za jednomiesięczny okres składkowy, czyli za styczeń 2023. Też miałam takie pytanie, czy jeżeli była zmieniona forma opodatkowania, czy musi płatnik zmieniać deklaracje miesięczne? Nie, nie musi. Deklaracje miesięczne pozostają na tej formie opodatkowania, która była wcześniej, natomiast jeżeli chodzi już o roczne rozliczenie, wtedy wiadomo, musi rozliczyć to według nowych jakby zmian, które wprowadził w formie opodatkowania przychodu. Jeszcze tylko wspomnę, że jeżeli wyjdzie Państwu nadpłata, należy złożyć wniosek do 1 czerwca 2023 roku i też pojawiało się pytanie, czy można otrzymać zwrot w gotówce. Nie, nie można. Jest to przelew na konto. Jeżeli tego konta nie mają Państwo podanego w ZUS-ie, to należy wypełnić taki druk ZBA i wpisać numer konta, na który chcą Państwo zwrot tych pieniędzy. Jeżeli natomiast wyjdzie Państwu niedopłata, to trzeba ją uregulować wraz z tą deklaracją, którą składamy za kwiecień 2023.
Powiedziałaś, że to rozliczenie pojawiło się w związku z Polskim Ładem. Czy to oznacza, że ono weszło już na stałe do rozliczeń, czy to tylko ten rok był taki dziwaczny i tylko za niego składamy, czy w przyszłych latach przedsiębiorcy też będą mogli sobie powypełniać?
No myślę, że też będą mogli sobie powypełniać. Jest to nowość, która obowiązuje od 1 stycznia 2022. No i póki rządzący nic nowego nie wymyślą w zamian, to myślę, że będą przedsiębiorcy mieli co robić i dalej będą składać roczne rozliczenie składki na ubezpieczenie zdrowotne.
No dobrze, to w takim razie prawdopodobnie będziemy mieć okazję się spotykać. Zresztą nie tylko w tej kwestii, bo Gosia, tak jak powiedziałam, jest specjalistką od rozliczeń w zakresie ubezpieczeń społecznych. Na Cridotece mogą Państwo znaleźć inne nagrania, w których objaśnia ten magiczny świat w sposób przejrzysty. Gosiu, bardzo dziękuję, Państwu również dziękuję i do usłyszenia niedługo.
Dziękuję uprzejmie. Do widzenia.
Wysłuchali Państwo 12. odcinka z cyklu Międzymiastowa w ramach podcastu CRIDOTEKI. Nasz podcast jest dostępny na różnych platformach, m.in. na Spotify i Apple Podcasty, a także w wersji wideo na YouTube. Dziękujemy za wysłuchanie i do usłyszenia w następnym odcinku.